Na wieść o przedłużeniu lockdownu przedsiębiorstwa zaczęły otwierać się na gości. Zakopiańskie veto pociągnęło za sobą szereg podobnych akcji w całej Polsce. Niestety, przedsiębiorcy musieli liczyć się z licznymi interwencjami policji i sanepidu oraz z nakładanymi na nich wysokimi karami.
Większość przedsiębiorców, jak wynika z doniesień prasowych, decyduje się jednak na nieprzyjmowanie mandatu i walkę o swoje prawa przed sądem. Natomiast z karami nakładanymi przez sanepid jest troszeczkę gorzej, one są natychmiast wykonalne i tu pojawia się ten problem, że pieniądze mogą zniknąć z konta, natomiast przedsiębiorcy podejmują to ryzyko, ponieważ zostali już postawieni do muru i nie pozostało im już nic innego.
Pomimo lockdownu otwierają się restauracje, kawiarnie, siłownie i dyskoteki. Według przedsiębiorców pomoc płynąca ze strony rządu nie jest na tyle wystarczająca, aby w pełni mogła pokryć koszty zamknięcia. Interwencje policji i służb sanitarnych w ciągu ostatnich dni były liczne.
Wracając do tej akcji, jak tutaj przyszła prosta policja, gdzieś tutaj sobie nasz, że tak powiem, no, szpiegowała, bo inaczej tego nazwać nie można, bo parkując tutaj pod lokalem i zaglądając z auta tutaj do środka do nas, no to jest jakieś szpiegostwo, jakaś inwigilacja, do której dochodziło i tak naprawdę odebrałem to tak, że tak naprawdę policja czy sanepid, czy w ogóle wszystkie służby, na które my po prostu pracujemy, no zakazują nam pracować.
Co ważne, narażeni na kary i mandaty są nie tylko sami przedsiębiorcy, ale również osoby korzystające z usług lokali.
Zakazy i nakazy dotyczą wszystkich obywateli. Nie ma podziału na przedsiębiorców i osoby fizyczne. Zakazy dotyczą każdego, czy jest to przedsiębiorca, czy osoba fizyczna. Jeżeli osoby fizyczne biorą udział w przedsięwzięciach, które są określone właśnie w tych rozporządzeniach jako niedozwolone w tym czasie epidemii, no to muszą liczyć się właśnie z mandatami karnymi bądź w skrajnych sytuacjach decyzjami administracyjnymi.
Niektóre wrocławskie kawiarnie i restauracje otwierały się już wcześniej na zasadzie coworkingu, udostępniając przychodzącym do lokali przestrzeń do pracy. Nie oferowano wielu takich miejsc. W kawiarni naszego rozmówcy, który woli pozostać anonimowy, były raptem 3 stoliki.
Cały reżim sanitarny był tutaj oczywiście zachowany, bo tak naprawdę klienci, którzy przychodzili, wchodzili tutaj w maseczkach, pracowali też w maseczkach. Dodatkowo były te odległości dwumetrowe między nimi zachowane. No problem tylko pojawił się w momencie, gdy chcieli sobie coś zjeść.
Właściciele utrzymują, że są w stanie otwierać swoje lokale z zachowaniem niezbędnych restrykcji. Czy ryzyko zakażenia w takich miejscach jest większe?
Wiemy już o tym, że koronawirus przenosi się przez kontakty, które są kontakty międzyludzkie. W związku z tym wszystkie skupiska ludzkie są takim zagrożeniem. Dlatego wprowadzono szerokie obostrzenia, żeby minimalizować ryzyko transmisji właśnie zakażenia, transmisji wirusa.
Na ten moment przyjęcia mandatu możemy odmówić, jednak rząd planuje nowelizację ustawy, która zablokuje tę możliwość. Prawnicy obawiają się, że obywatelom zostanie odebrane prawo do sądu.
Chodzi o to, że nie będzie mógł tego mandatu nie przyjąć. W sytuacji, gdy odmówi pokwitowania mandatu, policjant poczyni na nim wzmiankę I on będzie traktowany jako przyjęty i będzie mógł w terminie 7 dni złożyć odwołanie do sądu, ale jest to wysoce problematyczne. Wskażmy chociażby na sytuację wyjazdu na wakacje i braku realnej możliwości skorzystania z porady prawnika w tym czasie.
Rządzący zapowiedzieli otwieranie niektórych biznesów od lutego, jednak konkretne informacje nie są jeszcze znane.